Mogę przyjść z Griffinem?
Tak, moi drodzy, dziewiętnasta dwadzieścia. Ja oglądam Poltergeist, duch, horror. Mój mąż sobie zażyczył horror na wieczór i poszedł spać. No i zostałam sama z horrorem. Oglądam sobie tutaj. Choinka już, jak widać.
Nie.
O,
Nie boję się.
bombki ściągnięte. Zostały mi tylko lampeczki i jutro, jutro albo pojutrze zobaczę, bo jutro mam dosyć dużo obowiązków. Dosyć się boję takich e, horrorów, dlatego oglądamy we dwójkę, choć mi się wydaje, że ja już ten horror widziałam kiedyś. Tak kojarzę po aktorach, ale nie pamiętam już, bo to jest z dwa tysiące piętnastego roku film, także... Co ty chcesz? Nie mamy żadnej reklamówki. Nie, nic, Lila, czemu mnie tu ciągniesz? Jest tu coś ciekawego? Zinksy, Pokemony, jakieś bryloczki, karty.
B T S-a znalazłam.
Co? Fajnie.
I um, jeden grosz i mama i to wszystko do może? Jeszcze były takie zwykłe. Czyli to jest oczami Lukasa.
Mówi Lukas. No. Patrz, jaka fajna śniadaniówka, Lila. Lila, co masz? Teddy mamy już Wielkanoc. Piu, piu, wyprzedaże.
To co idziemy na, na dział małych bo
Pa... Malutkich bobasów? Nie wiem, bo może bym chciała takiego malutkiego bobasa jeszcze, patrz. Dexterka. Zobacz, taki na Dexterka. <laughs> dziewięćdziesiąt dwa. Człowieka. O, za pięć złotych koszulka taka fajna. Przeceniona. Niektóre są spoko, tanie. Ale małe. Po drugie, Remiś ma dużo ciuchów, nie potrzebujemy jak coś to jakąś bieliznę. Lila, ty na przykład też. Remiś to ma wieczny deficyt skarpet. Ja nie wiem, co on robi z nimi. Dexterek. Lila mówi, że nie fajne imię. Dexterek.
B T S-y tak.
My postanowiliśmy z tatą, że jak będzie chłopczyk, to będzie Dexterek.
A co w ciąży jest to?
Że ja paluchami na, na ten nakładam fluid. Nie używam gąbek, ale bałagan tutaj mają. Matko i córko. Patrz, Lila. Weekly planner. Patrz.
Fajne.
No, fajne. Maska z mieczem. Steve.
Że mają na szesnaście lat.
Steve'a.
Hejka, hejka. Jestem już z Lilą w domu. Byłyśmy na kontroli z aparatem. Ona ma jeszcze, ona ma od wewnątrz aparat taki jakby mm, stabilizujący te przednie zęby. Mm, taki na razie na stałe, który będzie nosiła przez kilka y, lat. No i jeszcze musi mieć taki, ma taki wyciągany na noc. Ona go, ona nie chce mi spać, że tak powiem, bo ona go i tak wypluwała, dlatego pani powiedziała, że te zęby zaczęły się jej rozjeżdżać i musi po prostu, musi go jak najczęściej nosić. W każdym bądź razie byliśmy, byłam z nią na Czestawach potem, bo był bardzo duży korek w stronę naszego domu i pięćdziesiąt minut mi pokazał, po, pokazywał powrót, więc mówię, dobra, <clears throat> pojedziemy do Rossmanna, bo Lila sobie tam chciała zdjęcia wdrukować. Kupiła sobie kalendarz też. No i poprzeciągałam je tam po jakichś sklepach w Rossmannie, żeśmy byli w Sinsayu zobaczyć, ale nic żeśmy takiego w sumie nie kupili, jedynie co poście, mm, bo była po trzydzieści złotych w Sinsayu, sto czterdzieści na dwieście, bo ostatnio dosyć sporo, chyba z trzy pościele wyrzuciłam, bo ja naprawdę, ja zawsze pościele kupowałam w Wisku, bawełniane i powiem Wam, jest, zadowolona jestem, bo naprawdę mają jakościowo, bo ja niektóre to miałam ho, ho po dwanaście lat, no i niektóre już faktycznie już mi się dziury porobiły i tak dalej i przed świętami jak robiłam porządki, to powyrzucałam. A jedną kołdrę mamy sto czterdzieści na dwieście i właśnie nie miałam do tej kołdry poszewki. Więc kupiłam taką jakąś z mikrofibry, ona chciała, wolałam bawełnianą, ale jej się nie podobał wzór. Wzięła z mikrofibry za trzydzieści złotych. To Wam pokażę najwyżej jutro. I Zara! I jem sobie, już Wam pokazuję. I o, lampa mi się włącza. Nie lubię, jak mi się ta lampa włącza. Mam jeszcze chałkę, pasztet ze wsi, który y, dostałam, bo moja siostra była na wsi, mówiłam Wam. Przywiozła mi ze wsi od babci pasztet i ogórka, ogórek konserwowy. Tak, <laughs> taka sama kolacja jak ostatnio, chyba z trzy dni temu, co jadłam, co Wam pokazywałam, bo no jakoś mnie tak teraz naszło. Jeszcze trzeba pozjadać to, co jest w lodówce. Trzeba było tą chałkę i ten pasztet wykorzystać, więc zajadam sobie. Nie, mam bia- tak, białe mam jak jest ciepło, jak na przykład pod zimną wodą chłodną taką. Jak chłodniej trochę, to się robią różowe. A jak na mróz teraz weszłam, to mam niebieskie. Myślałam, że będę miała różowe, a jeszcze są niebieskie takie. Jakby trzy kolory. Hejka, hejka, o wyjdę, bo tutaj włączyłam pranie i jest głośno. Pokazywałam Wam właśnie paznokcie.
Jakie mam, bo one są takie zmieniające kolor. I ja się kapłam dopiero, znaczy ja wiedziałam, że one są, powinny być takie, ale wcześniej nie widziałam, żeby zmieniały kolor, bo ja je robiłam w lato. Więc wiecie, cały czas było ciepło. A teraz mamy zimę i jest fajnie, bo jest tak. Jak jest bardzo ciepło, wtedy są białe. Jak jest na przykład tak troszkę zimno, jak dam właśnie pod na przykład y, zimną wodę, to są takie o. Bo teraz mi jest tak chłodniej, no jestem ubrana, a jest mi chłodniej. I one są takie różowo-fioletowe. I jak jest bardzo zimno, jak wyjdę teraz na przykład na dwór, to one są niebieskie. Mega fajne. Już chciałam ten lakier wyrzucić, bo mówię, a taki biały miał zmieniać kolor, a faktycznie zmienia. Tylko właśnie musi być różna temperatura.
Ja pa, to przejąłem. Zaciąłem mu nos.
Nos mu obciąłeś.
Tak.
Długo się trzyma ten bałwan, już miesiąc.
Daj, i ten nos rzuci. No tu.
Czekam już na tą Lilę, no i tak, yy, widzicie, ja nawet nie mam czasu, żeby o siebie zadbać, żeby kurde włosy sobie zrobić czy coś. No dzisiaj muszę już umyć głowę, ale wczoraj mieliśmy cały dzień jeżdżenia z Tadeuszem od samego rana, yy, się najeździłam, dzisiaj to samo. Teraz na chwilę byłam w domu, no to coś tam mi się udało w kuchni porobić, zjadłam, zjadłam yy, bigos na obiad. Długo nie jadłam, bo od szóstej dopiero jest dwun-, znaczy już jest dwunasta. Tadeusz mi się coś choruje zaś, ja nie wiem. On nie, on nie brał antybiotyku chyba w grudniu wtedy, co był chory. A ma zatoki zawalone. No posz-, poszedł do pracy, ale widzę, że nie wiem, co mu to. Ja się trzymam od niego z daleka, żeby nic znowu nie załapać. Miałam wam właśnie pokazać pazury. Widzicie? Niebieskie, jakie niebieściutkie, a przed chwilą były fioletowe, nie? Mamy kolejny dzień. Tutaj chciałam wam pokazać wczoraj, już w sumie na wieczór popakowałam. Jedynie co to lampek nie ściągam jeszcze od nas z, z salonu, z okna i nie ściągam lampek od Remika z pokoju, takiej gwiazdy i z przedpokoju, bo ja to jeszcze zapalam na wieczór. Także tu już mam popakowane, tam to najwyżej gdzieś dokoptuję do jakiegoś małego kartonika. Tutaj też mam taką dziewczynkę aniołka, co Lila miała, po prostu tak ją skleiłam i doczepiłam, bo już po prostu tutaj mi się yy, nie zmieści. No i jeszcze yy, pościel będę musiała schować, bo też tu jeszcze nie mam pościeli. Właśnie biorę się za przebieranie pościeli i za jakąś robotę domową. A tutaj jest ta pościel, co Wam mówiłam właśnie, co Lila sobie wybrała w Sinsayu i to jest sto procent mikrofibra, trzydzieści złotych. sto czterdzieści na dwieście, bo właśnie taką potrzebowaliśmy. Puszczam teraz pranie i potem właśnie zmieniam wszystkie pościele.
Hejka, hejka. Dzieci już odebrane z przedszkola, ze szkoły Lila. Jedzą tam obiad w pokoju. Byliśmy też w Dino. E, kołtuny mi się strasznie porobiły. Muszę się rozczesać, nie wiem z czego. No, dałam dużo odżywki, tak jak zwykle, a coś mi te włosy nie wyszły. E, wczoraj na wieczór mam, bo ja potem chodzę z mokrymi spać i tak to wygląda. Byliśmy w Dino i o, pokażę Wam, co kupiłam. Co nieco za sto czterdzieści ponad złotych. Zakupy takie zwykła spożywka. Mleko, sok malinowy wzięłam. Czasem dodaję do picia dzieciom, do herbaty różnie. Wzięłam taki miks chrupiący. Chciałam wziąć precelki, ale już mówię, dobra, bo nie chciało mi się szukać. Potem Lila sobie wzięła krokiety z mięsem, bo miała smaka. Tutaj wzięłam dwa takie deserki, czekolada z wiśnią. I one są w takim szklanym pojemniczku i mi się ten szklany pojemniczek przyda. Dlatego też je wzięłam. Tutaj serek Almette to Lila sobie wzięła. Potem masło właśnie, bo się nam skończyło. Tutaj mam serduszka pół kilo. Tutaj mam wątróbki kilo. I co jeszcze? Dwa musy. To sobie Lila wzięła, to Remiś. Tutaj jakieś cukierki, miks taki rock candy, X-Mas niby jeszcze. To sobie Lila wzięła, a ja się z Remisiem podzielą. Tu jeszcze mam <clears throat> kręcicy, nie wiem kto to wziął, chyba Lila. Yy, fantazję. Tutaj mam dwie mleczne kanapki. To dużo słodyczy. Tak mi dzisiaj napakowali. Nie kupowaliśmy ostatnio w ogóle słodyczy i mi teraz napakowali chipsy, cukierki, mleczne kanapki. No jeszcze nie jest tak źle. Będę im to musiała porozdzielać. No i tam jeszcze w aucie papier tam toaletowy, w aucie jeszcze jest woda. <clears throat> Coś tam jeszcze zostało mi w samochodzie. No wzięłam dwie zgrzewki wody, ten papier i z chemii coś chyba. Płyn do płukania? Coś takiego. Także takie zakupy. Ja się już z Wami będę dzisiaj żegnać. Dzięki, że jesteście. Pamiętajcie o łapkach, o podbijaniu mojego filmiku i do następnego. Hej, pa!